Słuchajcie, wróciłem.
Papież
I słuchajcie, kontynuujemy atak na żałosną Japonię. Więc no.
To pogrzeby,
A w ogóle nie wiem po co, ale weźmiemy sobie małą armię.
nie była firma pogrzebowa, to robiła pogrzeb ojcu, nie? Bo ja mówię sobie, idź do Beaty, do Beaty, mówi Beata, mówi, a ty nie wiesz, nie znasz.
Dobra, słuchajcie, nie. To było trochę oszustwo, naprawdę, powiem wam.
Oni są uczciwi.
To, co Japonia teraz zrobiła, w tym momencie, to było takie oszustwo, że mi się nie chce. Powiem wam, mi się tej wojny już nie chce robić. Przykro mi, ale nie chce mi się tego robić. To mnie tak wkurzyło, że ja już tego nie robię. Ja już tego nie robię, podkreślam. Ja tego nie robię. Bo oni mi nigdy spokoju nie dadzą. Proszę bardzo. Teraz wszystko git leci.
Balsamację zakładam w Kapisie. U nas balsamacja kosztuje tysiąc złotych. U nich balsamacja kosztuje więcej.
Nie, do niczego się nie przygotowuję. O, inflacja. Chiny, proszę cię. No kurde!
Tamtejszego sanepidu, zamknięte
Słuchajcie, jestem tą wojną psychicznie wykończony. Słuchajcie, ja już nie dam rady. Ja już nie dam rady po prostu. Ja nie dam rady, słuchajcie. Jestem psychicznie tą wojną wykończony.
Można zidentyfikować swoje dziecko, on był
Jestem tym psychicznie i fizycznie wykończony. Niestety musimy tą wojnę zakończyć. Wyspy. Wyspy gdzieś są? Tutaj.
skoro już mam kontakt ze zmarłymi
Wreszcie.
i wiem, że oni wykonują też balsamację, tylko oni mają z zewnątrz kogoś, bardziej do tego balsamicznego.
Koleżanka literaturowa. Ojciec mój miał robiony balsamacja, to był nowy brzuch, tak?
Słuchajcie, to było tyle wylewu krwi. Japonia to dopiero... Nie tym się powinienem martwić.
Prawda, że y, trzeba
Powinienem się martwić państwami jeszcze, jeszcze mocniejszymi, bo skoro Japonia potrafi mieć aż tyle armii i ciągle sobie ją rekrutować, to ja nie wiem, co może być od Japonii silniejsze. Filipiny. Filipiny są silniejsze od Japonii. Meksyk. Stany. To skoro, skoro Japonia tyle ma, to dopiero Stany.
Polacy, ale Niemcy pozwalają na identyfikację.
Co dopiero, słuchajcie, Stany. Przecież to się nie uda zrobić. To są dopiero Japonia.
Pracownik
Teraz jest osiemnasta. Słuchajcie, to jest dopiero Japonia, podkreślam.
Oczywiście okazji, że nakład.
Ja nawet nie wiem, co się stanie, jak inny kraj spróbujemy zaatakować. My, przecież my umrzemy. Słuchajcie, my ledwo w ogóle że będziemy żyć. Będzie, part, będzie kontynuacja tej wojny.
Po polsku
Ale to jest jakaś przesada.
jest jakiś gość, no Niemcy
Naprawdę. Podkreślam. Słuchajcie, ja, ja wysłałem jakieś pięćset tysięcy armii na śmierć. Jedynie co zdobyłem, to połowę Japonii. Ale też byłem głupi. Mogłem tam wojnę zakończyć, jak już miałem całą Japonię, ale nie. Bo oczywiście musiałem być uparty. Dobra, co my tu mamy? Jeszcze więcej tego trzeba. Izrael, co chcesz? Nie, dzięki. Poza tym Egipt jest, jest dosyć mocny. Słuchajcie, ja się boję, bo skoro to jest dopiero armia. To jest dopiero... Słuchajcie, to jest dopiero armia. To jest dopiero armia. W Japonii. Podkreślam, w Japonii. A wyobraźcie sobie, że atakujemy teraz Rosję znowu.
Interesy podejrzewałem.
W sensie Rosja aż taka mocna nie jest, ale Japonia... Japonia przesadziła, naprawdę. To poważnie. Dobra, czekamy na asymilację i chyba kończymy ten odcinek. Bo to był najgorszy odcinek mojego życia. Naprawdę. To był najgorszy odcinek mojego całego życia. Zrobimy tu trochę festiwali. Festiwal, festiwal. No i dobra. To jest jakieś straszne.
Konieczna jest lekarza. Jeżeli są takie procedury, że jak masz zwłoki, to nie przywiezie ktoś z rodziny. Ta osoba Sobie zabalsamowany. No bo generalnie zwłoki, które znajdują się z zagranicy, muszą ulec balsamacji, bo by się rozłożyły, tak? Dlatego on pojechał
Tu, także pamiętajcie, że to był najgorszy odcinek mojego życia.
niedaleko Berlina, nie? To nawet dobrze, że nie musiał go sprowadzać z drugiej części Niemiec. On pracował, wyjechał tam już kilka ładnych lat temu, pracował w warsztacie samochodowym i tak dalej.
Bo prawie przegraliśmy tą wojnę.
Wracał, nie po raz
Co teraz zapytacie? W następnym odcinku kontynuacja wojny z Japonią.
Dostał telefon medyczny, tak ja się czułem. Już zapytał się mnie konsul, czy konsul
Bo Japonia jest zbyt bogata.
urodzony tego i tego, znaleźliśmy się zwłoki.
Słuchajcie, Japonia... Japonia jest zbyt bogata. Dobra, co teraz robimy? Czekamy na asymilację i wszystko będzie gites. Mhm. To co, czekamy?
Ja mówię, ja ci tylko powiedziałam, jak, jaki wyglądają takie procedury, bo na tych różnych grupach czytam, jak to wygląda, nie? Ale ta cała procedura, balsamacja plus ten, plus pogrzeb, nie są to koszty jak standardowego pogrzebu. Bo musisz zwłoki sprowadzić, tak? No tak. Musisz trumnę w sanitarnych warunkach oprócz tego, że jest, musi być specjalny karawan do przewożenia, tak zwany karawan lodówka. Tak? Nawet karawan? Karawan lodówka.
O, inflacja.
Karawan lodówka.
Słuchajcie, nie.
Takie są wymogi międzynarodowe. Wprowadzanie międzynarodowych bo takie są koszty. Tego w tym
W następnym odcinku sam nie wiem, co robimy. Na dzisiaj to koniec.
Rekonstrukcja.
Strasznie mnie boli ten fakt, że straciliśmy tyle armii.
Tysiąca wzwyż. Przywrócenie
Wysłaliśmy większość naszej armii na czystą śmierć. Co my w ogóle zrobiliśmy?
Ja oglądałam kilka filmów na temat pracy balsamicznej.
Ale było warto.
Jest to ciekawe, jeśli skoro już
Dobra.
porozumienia
Stabilność. Dobra, trzymajcie się i cześć.
nie.